Niedziela sprzyja. Aura sprzyja, żeby, nagry- żeby nagrać. Żeby nagrać więcej niż trzy. To już czwarte wejście, że tak to powiem. Bo też gadamy z Tobiaszem na temat pracy. Tego schematu, ale też pracy, ale w ogóle żywota człowieka. Czyli musi się wykształcić, musi najpierw się tam wiadomo ten bawić, później się musi wykształcić, później musi, musi, najlepiej to pójść na studia, musi zdobyć zawód, musi zdobyć e, takie wykształcenie, które da mu many, many, e, musi. To jest ten schemat. I teraz wszystko, co jest poza, wszystko, to, co jest poza tym schematem, nie jest pracą. Albo inaczej, nie jest wartościowe. Czyli wartościowe jest tylko to, jak będziesz faktycznie żył w tym, i to nawet nie chodzi o wartościowe, tylko żebyśmy, żeby zobaczyć, w, w czym i w tej jednolitości nas wychowano i w takim jednolitości myślenia o tym, jak powinno wyglądać twoje życie, jak powinieneś żyć, do czego dążyć i, i po prostu i, i tak po prostu ma być. I teraz nawiążę do, do Tobiasza, do, do naszej sytuacji, do tego rodzaju innego spojrzenia. Tobiasz pobiera rentę socjalną i nigdy jakby, jakby to, że pobiera tą rentę socjalną, nie było stricte siedzeniem i czekaniem na rentę socjalną. Czyli na to, że ja jestem rencistą, bo wykształciło się, się, wykształciliśmy coś takiego, co daje dzisiaj tą wartość tej renty, którą pobiera, nie tylko dlatego, że jest niepełnosprawny, ponieważ dzisiaj praca w innym trybie niż ta jednolitość, o której wcześniej powiedziałam, jest, nie jest traktowana poważnie. A ja mówię, jest społecznie pożyteczna robota, którą wykonuje, wykonujemy razem w sumie tak naprawdę. Jest formą zapłaty w postaci renty socjalnej.